Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu. Cześć, jestem Kornel, a to mój kanał Sportowe Wyzwania. Natchniony sukcesem Polaków w memoriale Huberta Wagnera postanowiłem, że dzisiejsze zadanie będzie wyglądać tak. Sponsorem kanału jest Jolka, najlepsza pielęgniarka w Krakowie.
Zmiana miejsca nagrywania wymuszona brakiem chętnych wyszła nam na dobre. Gratulacje dla zwycięzców, podziękowania dla uczestników i do zobaczenia wkrótce.